Czy wiesz, że właściwy wybór działki jest w stanie dostarczyć dla Twojego budynku od dwudziestu pięciu do nawet sześćdziesięciu procent darmowej energii? I zewsząd słychać, że wybór działki, lokalizacja działki jest niezwykle istotna. I to jest prawda, natomiast dużo bardziej istotniejsze jest sam sposób zlokalizowania Twojego budynku na tej działce względem stron świata. I ten budynek, w którym się dzisiaj znajdujemy, miałem przyjemność zaprojektować i zrealizować dla moich rodziców i jest on w standardzie budynku pasywnego. Natomiast sam wybór działki nie jest optymalny pod kątem tego standardu. I w tym przypadku były potrzebne pewne kompromisy, żeby standard budynku pasywnego był możliwy, budynek stoi na środku terenu, na środku działki, a także wjazd i ekspozycja, strefa dzienna jest zlokalizowane od południa. Nie zawsze prawnie jest to możliwe i nie zawsze inwestor chce się na to zgodzić, zdecydować. I to jest pierwszy krok, ta możliwość otwarcia budynku na ekspozycję południową do tego, żeby osiągać wysokie standardy energetyczne tanim kosztem. To też jest jedna z wielu informacji, jaką potrzebujesz wiedzieć przed rozpoczęciem budowy Twojego domu. Każda na wagę złota.